Jezus w Nazarecie, jak pamiętamy, nie znajduje wielkiej wiary, są wątpliwości i zauważmy, to nie są wątpliwości odnośnie tego, że on miałby mówić jakieś głupoty, im się to nie zgadza. Nie, trudność jest taka, on jest znany, znamy jego matkę, znamy jego kuzynostwo, to nie jest autorytet z zewnątrz. Woleliby kogoś takiego, nic dziwnego. Chciałbym zwracać uwagę na to, że i my możemy przegapiać już nie bezpośrednio Jezusa, ale naszych bliskich, osoby, z którymi spotykamy się nawet i codziennie, jako tych, przez których Pan Bóg mówi. Znamy ich. Znamy też często ich słabości. Ale to może wcale Panu Bogu nie przeszkadzać, żeby przez ludzi, którzy są obok nas, nas napomnieć, wesprzeć i przekazać coś, co jest ważnego. Więc się wsłuchujmy w te zwyczajne komunikaty, które mamy obok siebie. Może w tym jest coś istotnego dla mnie.